Siemanko, siemanko, z tej strony Domi and welcome back to reakcje na animacje. Moi drodzy, wejdziemy sobie dzisiaj do gametoons, ponieważ niedawno wypuścił bardzo ciekawy filmik Origin of Amanda the Adventurer, czyli prawdziwa historia Amandy the Adventurer. Okej, dobra, moi drodzy, ciśniemy od razu tutaj z filmikiem i zobaczcie w ogóle, z czym tutaj mamy teraz do czynienia. W ogóle czekajcie, bo ja muszę sobie założyć moje legendarne, legendarne okulary. Lecimy z tym, bebe! Okej, co my teraz tutaj mamy?
It's dark out. We should go home.
O, jest ciemno, powinniśmy iść do domku.
Can you spell home?
Czy możesz powiedzieć dom?
HOME.
Okej, dom.
I don't think I want to watch this anymore.
DOM.
This is weird.
Nie chcę już na to patrzeć, to jest bardzo dziwne.
Here we are.
Tu jesteśmy!
Let's go inside.
Wait a minute.
Uuu, chodźmy do środka, poczekaj chwileczkę.
That looks like my house!
To wygląda jak mój dom. I ona stoi na zewnątrz.
Is someone there?
Ktoś tam jest.
Can you knock on the door?
Czy ja mogę zapukać?
I want to go inside.
Ja chcę wejść do środka, zapukaj do mojego
No.
I said I want to go inside.
domu. Chcę iść wejść do środka.
I'm knocking.
That's not possible.
Pukam. Oh my god.
The door's opening.
Drzwi się otwierają. Ona otwiera je crowbarem.
Let me in.
Dokładnie, zatrzymaj Amandę. Pojawiła się teraz tu. Oh my god. Amando, co się z tobą, Amando, stało? Bardzo ładnie się zaczyna, moi drodzy, bardzo jest to fajne. No i widzimy teraz tutaj świat i pojawił się player w świecie Amandy the Adventurer.
Wait, hang on. What's going on here? Where am I?
Muszę wam tutaj zrobić pauzę, ponieważ gametoons właśnie tak robią, że oni tutaj tak jakby puszczają playera do środka i on później się zastanawia, co jest grane. Za niedługo będziemy sobie również inną reakcję oglądali i będzie po prostu mega.
Hi, I'm Amanda.
Okej, siemanko. Jestem Amanda.
And I'm Wooly.
A ja jestem Wooly.
And I love apples. Do you like apples?
Uwielbiam jabłka. Czy ty lubisz jabłka? Muszę odpowiedzieć tylko i wyłącznie yes.
Oh, are you talking to me?
Mówisz do mnie?
Sure. I like apples, okay?
Oczywiście. No, lubię jabłka. Yes, napisał yes.
I'm allergic to apples.
Widzieliście to? A ja mam alergię na jabłka.
That's okay. You should never be afraid to try new things.
Wszystko w porządku. Nigdy nie powinieneś się spróbować coś nowego.
Hey, I don't want to butt in, but that's probably bad advice for someone with an allergy, don't you think?
Okej, on ma alergię, no nie myślisz?
But we don't even know where the store is.
Ale my nie wiemy nawet, gdzie jest sklep.
Do you know where the store is?
Wiesz, gdzie jest sklep? Zobaczcie w ogóle, że ona w ogóle nie słucha nawet playera, nie? Ona nie słucha playera, tylko ona się tutaj patrzy cały czas na Wooliego i tak jakby rozkazuje mu mówić tak, jak ona by chciała. No i zobaczcie, mamy teraz tutaj tańczące domki, mamy tańczący plac zabaw, mamy tańczący sklep i tańczący domek. Czy wiecie, gdzie jest sklep? Chyba wiecie, gdzie jest sklep, prawda?
I mean, it's right there, right?
To jest po prostu tam, prawda?
Like, not even 20 feet away from us?
Yeah, that's right.
No, tak 100 metrów od nas.
Let's go.
Okej, no dobra, no idziemy. Pójdą teraz do sklepu i na pewno tutaj w sklepie nikogo nie będzie.
Okay.
We're at the store.
Jesteśmy w końcu w sklepie.
It sure looks crowded.
Nie wygląda na to, aby tutaj było dużo ludzi.
No, it's not. In fact, it looks totally empty.
Uuu, rzeczywiście, no wygląda na strasznie opuszczony ten sklep.
We're the only ones here. Hey, Wooly, you okay, bud?
Zobaczcie Wooliego, jak on się boi.
You seem a little nervous.
Wooly, czy z tobą jest wszystko w porządku? Bardzo dziwnie wyglądasz.
I can't.
Wyglądasz, jakbyś był zdenerwowany.
And look, there are apples.
Nie mogę ci powiedzieć.
Can you say apple?
Możesz powiedzieć jabłko?
Huh? Why?
Dlaczego?
Say apple.
Powiedz jabłko!
A-P-P-L-E.
Good job.
Jabłko.
Now we can make apple pie.
Udało ci się! A teraz zrobimy ciastko jabłkowe. Zobaczcie w ogóle, ja wam teraz tutaj muszę przewinąć, ponieważ jak sami dobrze widzicie, to jest to samo, co się dzieje w Amandzie The Adventurer.
We can make apple pie.
Jak tutaj sobie zapauzujemy, to jest tutaj nawet napisane Turn the TV. Widzicie, jest napisane Turn the TV. Następnie tutaj gdzieś powinno być Off Now. Wyłącz w tym momencie ten telewizor. Okej, pojawiliśmy się teraz w drugiej kasecie tak od razu.
Whoa. What is this? Episode 2?
To jest epizod 2, dokładnie.
It's you.
Wooly.
Quick, we don't have much time.
Nie mamy za dużo czasu.
What's going on?
Co się dzieje?
This place, the whole show, it's not what it seems. Amanda isn't who you think she is. She and I used to be.
Hi, everyone.
Widzicie, co on teraz tutaj mniej więcej powiedział? On powiedział coś w stylu, że Amanda nie jest tym, kim jest i my byliśmy kiedyś i pojawiła się Amanda. Może byli przyjaciółmi, a może byli wrogami, nie wiem. Dajcie znać koniecznie w komentarzach.
Wait, what just happened?
I'm Amanda.
Co się dzieje? Jestem Amanda.
And I'm Wooly.
A ja jestem Wooly. Ba.
Yeah, I know that already. Now, what the heck is going on?
Co się teraz dzieje?
Wooly, is everything okay?
Czy z tobą jest wszystko w porządku?
Today, we're going to get meat for Grandma.
Okej. Dzisiaj
But isn't Grandma a vegetarian?
zdobędziemy mięso dla babci, a nie jest ona
Can you tell me where the butcher is?
No, not until I get some answers.
wegetarianinem? Czy możesz mi powiedzieć, gdzie jest rzeźnik?
Wooly, you were just saying something a moment ago about this place.
Nie. Wooly, coś chciałeś mi powiedzieć.
Are we safe here?
Czy jesteśmy tutaj bezpieczni?
I don't know what you're talking about.
Uuu, jak ona nim steruje.
Tell us where the butcher is.
Powiedz mi, gdzie jest teraz rzeźnik? O, co tam teraz wyskoczyło? Czekajcie, bo coś teraz tutaj wyskoczyło, jakiś dziwny napis. Musimy to sobie zobaczyć.
Tell us where the butcher is.
Powiedzcie wy mi, gdzie jest teraz rzeźnik? When the history, kiedy historia, your spice. To jest za szybko. Wiecie, co ja zrobię teraz? Ja sobie ściągnę ten film i wrzucimy go w program do montażu. Jak już sami widzicie, znajdujemy się w programie do montowania i ja sobie przesunę teraz tutaj, gdzie... Czekajcie, tu jest ten Butcher i coś tutaj wyskakuje. O, tutaj wyskakują te napisy. Spójrzcie, to gdzieś jest tu. Właśnie w tym miejscu, tu. Mamy tak, tutaj wyskakuje taka Amanda. Następnie mamy When the History. Ja sobie może tutaj wszystko zapiszę, ponieważ tutaj może być jakiś ukryty przekaz, jak w piosenkach Borixona, nie? <laughs> When the history of my glory, your spices? Że co? Your spices will merely be a footnote, okay, to my magnificence. Co? When the history of my glory, your spices will merely be a footnote to my magnificence.
O czym ty do mnie godosz? Kiedy historia mojej chwały. Twój gatunek będzie tylko przypisem do mojej wspaniałości. A, okej. Dobre, ty, podoba mi się to. Dobra, powróćmy może, ale normalnie na YouTube już sobie powróćmy do tego filmu. Okej.
There it is. Let's go.
No i tam jest właśnie butcher, czyli tam jest rzeźnik. Mamy tutaj właśnie rzeźnika.
Hello, Meat Man.
Siemanko, panie rzeźniku. Uuu, jest i on! Zobaczcie w ogóle, jak to wszystko podobnie wygląda.
Oh, gross. You people leave the eyes in?
Dziwne, okej.
Can you tell the Meat Man what we need?
Możesz mi teraz powiedzieć, gdzie jest mięso?
Yeah, I don't want to do that.
Nie chcę tego robić. A nie, możesz rzeźnikowi powiedzieć, co
No.
Can you tell the Meat Man what we need?
potrzebujemy. Możesz powiedzieć rzeźnikowi, co potrzebujemy i się spojrzała na Wooliego.
Kit, this is crazy.
Spójrzcie jeszcze raz tą minę.
Meat Man what we need.
Uuu, to jest dziwne.
Kit, this is crazy. Your friend is a lamb and you want me to go to the butcher and...
Okej. Okay. Lamp już sam wpisuje! Oh my god.
Ah!
Oh my god.
Fine, fine. The answer is meat. M-E-A-T.
Thanks.
Jest Wooly! Żyje jeszcze Wooly! Ale ona się chyba zdenerwowała z tego, co mi się wydaje.
Here we are in the woods. That's where the map said the treasure would be.
Jesteśmy w lesie. Tutaj pokazuje nam mapa, że tu jest jakiś skarb.
Wooly, are you okay? Did she do something to you?
Czy ona ci coś
Wooly?
What?
zrobiła, Wooly?
Oh, hi.
O, siema, Wooly.
We just need to find the treasure or whatever.
Musimy po prostu znaleźć skarb, czy to takiego tam.
That's right.
Dokładnie!
Our friend the GPS told us that X marks the spot.
Okej.
Can you see where X is?
Nasz przyjaciel GPS powiedział, że skarb jest pod X-em.
Look, I'm not going to help you anymore.
Nie pomogę ci już więcej.
Something about this entire show feels off.
Bardzo dziwne to jest. Wszystko to jest mega dziwne. Okej.
Can you see where X is? The one I'm pointing to?
Widzisz teraz, gdzie jest X? Nawet tam, gdzie jest pokazuje ci palcem.
Fine. That one. There.
Tam jest, dokładnie.
There it is.
No jest. Jak zmieniła głos nagle.
Treasure awaits.
Tutaj jest skarb.
But how are we supposed to get at it under all the dirt? Bah!
Okej.
Luckily, I brought some tools to help us with our adventure. I brought a crowbar, some rope, and a shovel.
Okej. Mamy crowbara, mamy linę i mamy łopatę.
Which should I use?
Co teraz potrzebujemy? Może crowbara?
Hold on. What exactly are we doing here? What's really buried in the dirt?
Co my teraz tutaj robimy?
Pick a tool.
Co tam w środku jest? Wybierz narzędzie.
Okay, that's enough. Bah!
Koniec z tym!
I can't take this anymore.
Nie wytrzymam już więcej.
I don't care what you do to me.
Nie interesuje mnie, co teraz mi zrobisz.
You, take this tape out now and burn them. Burn them all.
Okej?
Destroy all the tapes. Do you hear me?
Słyszysz mnie? Słyszysz mnie? Zepsuj wszystkie kasety! I ona się z tyłu pojawiła i zaczęła go chyba atakować.
Hello?
Halo?
The tapes?
Masz kasety?
Who is this? Are you the person who sent me these?
Kasety?
Because I do not want them.
Wysłałeś mi te kasety? Nie, nie chcę już ich.
Fine, I will, but you gotta start giving me some answers here. What is Amanda the Adventurer?
Okej, dawajcie mi teraz odpowiedzi. Kto to jest Amanda the Adventurer?
Who are they?
Kim oni są?
Powiem ci.
We're not 100% sure, but we think they were the first victims to be taken by whatever evil entity is inside those tapes.
Nie jesteśmy 100% pewni. Uuu, czyli jakaś, wiecie, jak taka podstępna dusza, jakiś diabeł jest w tych kasetach, okej?
Somehow they were dragged into the TV directly and trapped there for years.
Okej. Zostali tam uwięzieni do końca.
The entity mutated them, twisted their forms into the characters you now know as Amanda and Wooly.
A, czyli on ich zmutował. Zmutował ich, ten złe coś, złe istnienie, które znajduje się w tych kasetach, wzięło po prostu Amandę i Wooliego i zamieniło ich właśnie w Amandę i w Wooliego.
The entity uses the show as a way to find more victims,
A, czyli że tutaj te kasety używają tego, aby znajdywać więcej victims, czyli ofiar.
eventually breaking out of their world and into ours.
Czyli to jest ten potwór cały, okej?
All the happy little dancing trees and buildings are more of Amanda's victims.
Uuu. Nie gadaj! Że te wszystkie tańczące domki, wszystkie tańczące rośliny, drzewa, słońce i tak dalej, to są ofiary Amandy. Nie gadaj, dlatego mają oczy wszyscy, okej? Uuu.
Amanda has completely succumbed to the darkness inside her, but there's still a human part of Wooly left.
Okej.
He might still be able to be saved.
Jeszcze troszeczkę zostało człowieka w Wooliego. Woolim znaczy się.
Oh my God. I'm gonna destroy the 3 tapes right now.
Uuu, dobra ta historia, bardzo mi się podoba, okej?
4 tapes, but I thought I only had 3 in my box.
4 kasety są, a ja myślałem, że mam tylko 3.
Where's the 4th?
Gdzie jest czwarta? Weszła do środka, okej?
Can you spell home?
There you are.
Możesz powiedzieć dom?
Where's Wooly? What have you done to him?
Gdzie jest Wooly? Co mu zrobiłaś?
No.
Can you spell home?
Nie ma go. Możesz powiedzieć dom?
H-O-M-E. Now tell me what happened to Wooly.
Dom! Teraz mi powiedz, co się stało z Woolim!
Wait a minute. This is my house.
To jest mój dom.
How are you at my house?
O, o.
Let's knock and go inside.
Zapukajmy i wejdźmy do środka.
Let me in!
Puść mnie do środka.
Ah! Oh, I gotta turn it off.
Muszę to wyłączyć, dokładnie, widzicie, bo
Ah, eject! Eject! Hurry up, hurry up!
to się coś w głowie dzieje człowiekowi, jak ogląda te kasety.
Phew.
I Amanda tak czy siak weszła do środka! Uuu, i teraz mutuje i to jest właśnie ta prawdziwa Amanda. Oh my god! Jakie to było dobre! Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ta historia prawdziwa od Amandy podobała. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostaniesz na dłużej. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!